Szczęść Boże, witam serdecznie i zapraszam na kolejną majówkę z cyklu Maryja w moim życiu. Na naszym pielgrzymim szlaku dzisiaj udamy się do parafii pod wezwaniem świętego Józefa Oblubieńca w Luszowicach, a następnie wysłuchamy świadectwa. Serdecznie zapraszam. Pierwszy kościół w Luszowicach to kaplica murowana. Według legendy kościół miał zostać wzniesiony w innym miejscu, ale woły, które ciągnęły wozy z kamieniem na budowę, zatrzymały się na górce i nie ruszyły już dalej, mimo wysiłków woźniców. Uznano to za znak od Pana Boga, że to tu ma powstać świątynia. Po poświęceniu jako patrona obrano dla niej świętego Józefa, oblubieńca Najświętszej Maryi Panny. W drodze na Jasną Górę, odwiedzając różne kościoły, także odnosimy się do świętych i błogosławionych. Szczególnym patronem każdego pielgrzyma jest również święty Józef, oblubieniec Najświętszej Maryi Panny.
Maciek, powiedz mi, jak w Twoim życiu wyglądał rozwój pobożności maryjnej? Kiedy tak w jakikolwiek świadomy sposób zacząłeś postrzegać Matkę Bożą jako kogoś ważnego w tej drodze do wiary, do poznawania Pana Boga?
Myślę, że świadomy tak jakby sposób, w jaki postrzegam Maryję, rozpoczął się dość niedawno, pomimo wszystko. Pomimo tego, że przez większą część mojego życia uczęszczałem do szkoły katolickiej, do podstawówki katolickiej Stowarzyszenia Przyjaciół Szkół Katolickich. Tam pomimo wszystko byłem wystawiony na to oddziaływanie, jeśli mogę tak to ująć, maryjne. Bardzo często zmawialiśmy tam różaniec, <clears throat> była czytana Ewangelia. Corocznie był też zorganizowany zjazd tych Stowarzyszenia Przyjaciół Szkół Katolickich w Częstochowie, gdzie do tej Matki Boskiej Częstochowskiej pielgrzymowaliśmy. Lecz myślę, że pomimo wszystko świadomy wpływ Matki Boskiej mogę powiedzieć, że rozpoczął się mniej więcej 2 lata temu, a taki bardzo świadomy to rok temu, od pielgrzymki na Jasną Górę pieszą z grupą świętego Jana z Dukli.
Cieszymy się bardzo, że ta pielgrzymka pomogła Ci w tym, ale zanim przejdziemy jeszcze do tego tematu pielgrzymowania i tej pomocy rozwoju wiary, to może tak po kolei. A więc pierwsze, ta szkoła katolicka i pielgrzymki, tak na Jasną Górę te pielgrzymki były, dobrze? Dobrze.
Tak. Pielgrzymki były co roku, był taki, można powiedzieć, że zjazd tego Stowarzyszenia Przyjaciół Szkół Katolickich, gdzie wszystkie szkoły należące do tego stowarzyszenia zjeżdżały się w jednym dniu, tam to trwało, o ile się nie mylę, 2 dni, do Częstochowy No i tam się spotykaliśmy i wspólnie celebrowaliśmy i adorowaliśmy obraz Matki Boskiej Częstochowskiej.
Dobrze, i powiedz mi, tak jako młody chłopak, jak jechałeś na taką pielgrzymkę do Jasną Górę, czy to trwanie przed obrazem, to spotkanie z obrazem, to było dla ciebie już takie istotne przeżycie, ważne?
Myślę, że trwanie przy obrazie było w jakimś stopniu istotnym przeżyciem, ale ja jako ten młody człowiek nie zdawałem sobie z tego sprawy, pomimo wszystko, że bardziej to było traktowane jako wycieczka, jako fajna okazja do spotkania się ze znajomymi, a Matka Boska była pomimo wszystko, mam wrażenie, że na drugim planie i nie zdawałem sobie z tego w tamtym momencie sprawy.
A jakbyś miał tak spróbować myślami wrócić wstecz, na ile to możliwe, jeżeli miałbyś wskazać z tych pielgrzymek wtedy do Częstochowy, na Jasną Górę, taki element, który w czasie tej pielgrzymki dla ciebie wtedy, jako młodego chłopaka w podstawówce, był najważniejszy, to co byś wtedy powiedział?
Jako chłopaka z podstawówki, no to myślę, że to była przede wszystkim okazja do spotkania się ze znajomymi. Nie dość, że z mojej szkoły, to oczywiście też osób z innych szkół. Pomimo wszystko to byli bardzo pozytywni ludzie i napełnieni taką naprawdę bardzo dobrą energią. I to był, mi się wydaje, przede wszystkim taki aspekt, na który wtedy zwracałem uwagę.
A więc kwestia, możemy powiedzieć tak pozytywnie, wspólnoty. Może to było związane z chęcią jakiejś takiej rozrywki i zabawy, ale budowało wspólnotę. A myślę, że tutaj rola wychowawców, nie? Którzy po prostu no jednak pod ten obraz was podprowadzali i może nie rozumieliście wszystkiego, ale mimo wszystko ktoś was przyprowadził, coś się zaczęło, jakieś ziarenko się zasiało, ale powiedziałeś potem, że 2 lata temu świadomie bardziej ta pobożność maryjna zaczęła się u ciebie rozwijać. Z czego to wynikło? Z czym to było związane?
Szczerze, to myślę, że nie wiem sam do końca. Myślę, że to ksiądz mnie namówił, żebym szedł na tą pielgrzymkę i to na tej pielgrzymce nastąpiła taka przemiana, że zacząłem trochę inaczej patrzeć na Maryję w moim życiu. Też pielgrzymka była świetną okazją do poznania niesamowitych ludzi i to też jest, mi się wydaje, bardzo, bardzo pozytywny aspekt tej pielgrzymki jako, można to nazwać, wycieczki takiej do tej Matki Boskiej. Co nie zmienia też faktu, że no, pomogło mi w to zdecydowanie ta droga, przede wszystkim droga w lepszym poznaniu Matki Boskiej i jej roli w moim życiu.
Dobrze, a jeżeli miałbyś wskazać dzisiaj tak z perspektywy już tej pielgrzymki, która za tobą, mam nadzieję, że jeszcze nie jedna przed tobą, taki element, który właśnie spotykasz kogoś na ulicy i chcesz mu powiedzieć, idź na pielgrzymkę, idź na pielgrzymkę, bo...
Bo poznasz naprawdę świetnych ludzi, którzy są naprawdę energiczni, pełni życia Też myślę, że to jest mega fajna okazja, żeby przeżyć fajnie duchowo podczas tej drogi na Jasną Górę, żeby poznać lepiej Matkę Boską, no i przede wszystkim samego siebie. To jest też, mi się wydaje, bardzo ważny aspekt tej drogi.
Myślę, że to jest właśnie ważne, to co powiedziałeś, żebyśmy umiejętnie umieli wyciągnąć. Czyli ta droga do Matki Bożej pomaga tak naprawdę odkryć samego siebie.
Odkryć samego siebie też myślę, mi się wydaje, że to bardzo też pomaga przełamać własne słabości, bo to wcale nie jest taka prosta sprawa przejść te 300 kilometrów. I to też pomaga taki wewnętrzny opór pokonać, pokonanie po prostu własnych słabości i własnych ograniczeń. Ja to tak odebrałem w stosunku do siebie. No.
Pewnie trudności jakieś są, ale myślę, że radość z drogi na pewno w tobie była też. Ciężko wcale tak nie jest. Zachęcamy do pielgrzymowania. Maciek, gdy się wybierze, on niesie plecak, dlatego jest jemu trudniej, bo on niesie plecak innych ludzi. Dlatego zapraszamy do wspólnego pielgrzymowania, szczególnie z grupą świętego Jana.
Bardzo dziękuję za wysłuchanie tego świadectwa. Jeżeli macie intencje, które chcecie zostawić Maryi, możecie je napisać w komentarzu. A jeśli chcecie dowiedzieć się trochę więcej na temat pieszej pielgrzymki na Jasną Górę, to pod koniec znajdziecie więcej informacji. Szczęść Boże!
Kyrie eleison, Christe eleison, Chryste usłysz nas, Chryste wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami, Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święta Boża Rodzicielko, módl się za nami. Święta Panno nad Pannami, módl się za nami. Matko Chrystusowa, módl się za nami. Matko Kościoła, módl się za nami.
Matko miłosierdzia, módl się za nami. Matko łaski Bożej, módl się za nami. Matko nadziei, módl się za nami. Matko nieskalana, módl się za nami. Matko najczystsza, módl się za nami. Matko dziewicza, módl się za nami. Matko nienaruszona, módl się za nami. Matko najmilsza, módl się za nami. Matko przedziwna, módl się za nami. Matko dobrej rady, módl się za nami. Matko Stworzyciela, módl się za nami. Matko Zbawiciela, módl się za nami. Panno roztropna, módl się za nami. Panno czcigodna, módl się za nami. Panno wsławiona, módl się za nami. Panno można, módl się za nami. Panno łaskawa, módl się za nami. Panno wierna, módl się za nami. Zwierciadło sprawiedliwości, módl się za nami. Stolico mądrości, módl się za nami. Przyczyno naszej radości, módl się za nami. Przybytku Ducha Świętego, módl się za nami. Przybytku chwalebny, módl się za nami. Przybytku sławny pobożności, módl się za nami. Różo duchowna, módl się za nami. Wieżo Dawidowa, módl się za nami. Wieżo z kości słoniowej, módl się za nami. Domie złoty, módl się za nami. Arko Przymierza, módl się za nami. Bramo niebieska, módl się za nami. Gwiazdo zaranna, módl się za nami. Uzdrowienie chorych, módl się za nami. Ucieczko grzesznych, módl się za nami. Pociecho migrantów, módl się za nami. Pocieszycielko strapionych, módl się za nami. Wspomożenie wiernych, módl się za nami. Królowo aniołów, módl się za nami. Królowo patriarchów, módl się za nami. Królowo proroków, módl się za nami. Królowo apostołów, módl się za nami. Królowo męczenników, módl się za nami. Królowo wyznawców, módl się za nami. Królowo dziewic, módl się za nami. Królowo wszystkich świętych, módl się za nami. Królowo bez zmazy pierworodnej poczęta, módl się za nami. Królowo w niebo wzięta, módl się za nami. Królowo Różańca Świętego, módl się za nami. Królowo rodzin, módl się za nami. Królowo pokoju, módl się za nami. Królowo Polski, módl się za nami. Królowo świata, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami.